Witajcie w komiksach Marvela okiem Komiksomaniaka, programie, w którym omawiam ciekawe historie ze świata Marvela, zarówno duże eventy, serie do nich prowadzące, jak i pojedyncze przygody. Dzisiaj opowiem o tym, jak Nightcrawler wrócił do życia. Tu chcę się na chwilę jednak zatrzymać, ponieważ w chwili, w której nagrywam owy materiał, na polskim rynku można dostać trzy serie, które wychodziły w miarę równolegle z historią, którą tutaj streszczę. W owych seriach od czasu do czasu któryś z bohaterów, głównie Logan, rzuci tekstem, jak to tęskni za Kurtem, jak mu go brakuje. W pewnym momencie jednak Nightcrawler zaczyna od tak walczyć u boku X-Men. I właśnie teraz dowiecie się, jak do tego doszło. Nasza historia zaczyna się w raju, dosłownie. Kurt siedzi sobie na skraju niebios i cholernie się nudzi. Brakuje mu przygód u boku X-Men. Nagle, znikąd, raj zostaje zaatakowany przez demonicznych piratów. W normalnym wypadku byłoby to coś strasznego, ale Nightcrawler od dawna tęsknił za porządną walką. Niestety, jak to się mówi, uważaj, czego sobie życzysz, bo możesz to dostać. Przywódcą piratów okazuje się nie kto inny jak Azazel, demoniczny ojciec Kurta. Co gorsza, towarzyszą mu jego miniaturowe i dość urocze wersje, które również posiadają moc teleportacji. Po krótkiej wymianie ciosów Azazel wycofuje się, zanim niebiosa byłyby w stanie przygotować prawdziwą obronę. Przenosimy się na ziemię, gdzie do szkoły imienia Jean Grey właśnie dołącza kolejna nauczycielka. Jest nią Angelica Jones, znana jako Firestar, która była jedną z założycielek New Warriors, a także przez jakiś czas należała nawet do Avengers. Oczywiście praca w szkole pełnej młodocianych mutantów to zupełnie nowe doświadczenie. Zwiedzając budynek i wymieniając przelotne zdania z resztą kadry, Angelika trafia na Beasta, który akurat krzyczy o mordowaniu kogoś we śnie. Na szczęście nie chodzi mu o uczniów, ale o tak zwane bamfy, czyli malutkie niebieskie chochliki przypominające z wyglądu Nightcrawlera. Nikt w X-Men nie wie, skąd wzięły się w szkole, ale ponieważ były generalnie niegroźne, poza ciągłym wypijaniem whisky Logana, i przypominały im zmarłego przyjaciela, nikt nie próbował się nimi zająć. Tym razem jednak miarka się przebrała, ponieważ bamfy ukradły najważniejszą maszynę w całym laboratorium Beasta, czyli jego ekspres do kawy. Idąc śladem bamfów, co wymaga zburzenia kilku ścian, Beast wreszcie odnajduje ich legowisko i na miejscu odkrywa, co małe stworki robiły z podkradanymi maszynami. Budowały jakiegoś rodzaju portal. Dla bezpieczeństwa zwołana zostaje reszta kadry, jednak zanim portal może zostać dokładnie zbadany, wyskakują z niego czerwone bamfy, takie same jak te, które towarzyszyły Azazelowi. I po krótkiej walce część X-Men zostaje wciągnięta do środka.
Wolverine i Northstar lądują w lesie, przypominającym raj, w którym Nightcrawler walczył wcześniej z Azazelem i jego piratami. Zanim jednak mogą dokładnie zorientować się w sytuacji, z chmur wypływa ogromny statek piracki, którego kapitan mówi coś o jakimś niebieskim elfie. Tymczasem Firestar, Iceman i Storm odkrywają, że portal przeniósł ich tuż na skraj piekła, a teraz patrzą na biegnącą w ich stronę hordę demonów. Żeby tego było mało, Storm zauważa, że w piekle nie ma pogody, więc jej moce są z grubsza bezużyteczne. Jak się jednak szybko okazuje, celem większości demonów nie są X-Men, a kolejny piracki statek, który właśnie podpłynął do skraju piekła. Dochodzi tutaj do krótkiej walki pomiędzy trzema stronami, a podczas niej piraci porywają Storm i wycofują się, zanim piekło mogłoby zorganizować posiłki. Iceman i Firestar pozostają więc sami naprzeciw wkurzonej hordy demonów. W tym momencie każdy, kto kiedyś powiedział prędzej piekło zamarznie niż zrobię to i tamto, powinien brać się do roboty, ponieważ Iceman pokazuje, dlaczego jest jednym z najpotężniejszych mutantów na świecie. Niestety ten iście legendarny czyn kompletnie go wyczerpuje, pozostawiając biedną Firestar samą, a lód powoli zaczyna się topić. W tym czasie Wolverine toczy walkę z kapitanem pirackiego statku, który właśnie zaatakował raj, kiedy nagle w jego głowie odzywa się znajomy głos. Jak widać, nawet komuś takiemu jak Xavier udało się załapać do nieba. Profesor informuje Logana o tym, gdzie właściwie się znajdują i o konieczności odnalezienia Kurta. To jednak rozprasza naszego bohatera i zostaje on strącony na znajdujące się poniżej lodowe pustkowia. W tej chwili sytuacja nie wygląda najlepiej dla naszych ulubionych mutantów. Wolverine spada, Northstar pędzi mu na ratunek, a Firestar odpycha rozmrażające się powoli demony od leżącego na ziemi nieprzytomnego Icemana. Natomiast Storm odpływa pojmana na statku pirackim. Tu do akcji wkracza Nightcrawler, który rusza w pogoń za porywaczami. Okazuje się, że do portalu została wciągnięta nie piątka, a szóstka X-Men. Beast trafił prawdopodobnie najgorzej z nich wszystkich, ponieważ wylądował prosto na samym środku statku Azazela. Po krótkiej walce i dyspucie na temat wiary i niewiary, Beast ląduje w morzu, co Azazel podsumowuje zdaniem „Agnostyk za burtą”, po czym znika zająć się innymi sprawami. Tymczasem na statku, na który została porwana Storm, załoga zaczyna tracić cierpliwość do swego jeńca. Lata życia na ulicy Kairu nauczyły Ororo wielu sztuczek, w tym wyplątywania się z więzów, dlatego kapitan nakazuje w końcu uciąć jej obie ręce. Nagle jednak obserwator zaczyna krzyczeć coś o wybuchach dymu, które zauważa na horyzoncie, po czym sam znika bez śladu. Podobnie znika też nóż niedoszłego oprawcy Storm. Za wszystkim stoi oczywiście Nightcrawler, który razem z ekipą swoich niebieskich banfów szybko rozprawia się z załogą piratów. Kiedy pozostaje już tylko kapitan, piracki statek zostaje znienacka stratowany przez inny okręt, z którego uciekają podrapani i przerażeni piraci. I jak się okazuje, nie tylko Wolverine ma w sobie dziką stronę.
Wróćmy na chwilę, żeby zobaczyć, co dzieje się u pozostałych X-Men. Logan i Northstar przedzierają się przez lodowe pustkowia, które wydają się nie mieć końca. Natomiast Firestar, coraz bardziej przytłoczana siłami demonów, stwierdza, że skoro Iceman zamroził piekło, to może ona będzie je w stanie podpalić. Hej, na to jeszcze nikt nie wpadł. Z powrotem na pirackim statku Storm udaje się usunąć szablę Azazela, która, jak się okazuje, cały czas tkwiła w plecach Beasta. To i wspomnienie Nightcrawlera jest w stanie wyrwać go z szału i po czułym uścisku nowo mianowany kapitan Kurt Wagner ustawia kurs na piekło. Tam Iceman budzi się, żeby odkryć, że on i Firestar nie są już otoczeni przez hordy demonów, ale przez zgraje niebieskich bamfów, które teleportowały ich w bezpieczne miejsce. Właśnie tu odnajduje ich Nightcrawler i wreszcie wyjaśnia, czym są małe bamfy i skąd się wzięły. Urodziły się one w otchłani piekła, ich matką była wielka larwa, a ojcem zmiennokształtny w formie zjadającej twarze minogi. Bez wątpienia była to miłość od pierwszego wejrzenia. Swoje potomstwo zostawili na śmierć, jednak temu udało się przeżyć, jedząc padlinę i stając się najniższymi z niskich istot piekła. W końcu odnalazł je Azazel i nakarmił własną krwią. To przekształciło stworzenia na podobieństwo swego dobroczyńcy, jednocześnie wiążąc je z jego złem. Podczas pierwszego ataku na raj, jeden z czerwonych bamfów został pozbawiony przytomności i porzucony przez ich nowego pana. Tam odnalazł go Nightcrawler i zaoferował coś, czego stworkom nie mógł dać Azazel – cząstkę swojej własnej duszy. W tym momencie historia zostaje jednak przerwana, ponieważ Bamfom właśnie udało się zlokalizować Northstara i Wolverina na lodowych pustkowiach. Kiedy Logan zamierza się już poddać, padając z zimna i wykończenia, znajomy głos obiecujący mu picie whisky i dźganie piratów stawia go na nogi. Nightcrawler szybko przyznaje, że niestety ta część z whisky to kłamstwo, potrzebował po prostu dać Loganowi jakiś powód do życia. Tak czy inaczej, na nowo zjednoczeni X-Men ruszają u boku właśnie odzyskanego przyjaciela do ostatecznej bitwy morskiej. W międzyczasie przed portalem znajdującym się w Instytucie Jean Grey dochodzi do starcia pomiędzy czerwonymi a niebieskimi bamfami wspieranymi przez Angela Warbird i Rachel Grey. Czerwone chochliki próbują naturalnie zamknąć portal. Z kolei w zaświatach rozgrywa się właśnie wielka morska bitwa, gdzie załoga X-Men ściera się z piratami Azazela. Naturalnie musi dojść do pojedynku pomiędzy kapitanami, pomiędzy ojcem a synem. Tym razem Nightcrawler zwycięża, ale Azazel śmieje się, że w zaświatach nie istnieje więzienie, które mogłoby go zatrzymać. Dlatego Kurt decyduje się na ruch mogący mieć bardzo poważne konsekwencje. Oddaje resztę swojej duszy Bamfom, a te tworzą mu ciało przy portalu. W ten sposób Nightcrawler może powrócić do życia i zabrać Azazela ze sobą na ziemię.
Dzięki temu zarówno niebo, jak i piekło staje się wolne od pirackich najazdów, a Kurt bierze na siebie odpowiedzialność za ojca. W ostatnich chwilach przed opuszczeniem zaświatów w głowie Nightcrawlera odzywa się Xavier błagający bohatera o zmianę decyzji. Ten pozostaje jednak nieugięty. Każdy z pozostałych X-Men łapie własnego bamfa i tak oto wszyscy powracają z powrotem na ziemię. Tak więc Nightcrawlerowi udało się uratować niezliczone ilości dusz, kosztem swojej własnej. Na końcu tej historii znajduje się jeszcze epilog, którego nie będę teraz zbytnio omawiał, ponieważ skupia się on przede wszystkim na relacjach pomiędzy postaciami, a nie na większych wydarzeniach. Mamy tutaj imprezę, w której wszyscy X-Men świętują powrót Nightcrawlera, mamy moment, w którym na całą imprezę wchodzi Cyclops, który jest teraz tak jakby czarną owcą całej rodziny, ale Nightcrawler umarł, zanim doszło do schizmy, zanim doszło do tego wielkiego podziału i oczywiście cieszy się na widok swojego starego przyjaciela. Mamy również pojawienie się Mystique, która uwalnia Azazela w celu zabicia go, ale ostatecznie zmienia zdanie i oferuje mu współpracę. W końcu mamy piękną scenę, w której wszyscy już dawno poszli do domu, ale dwaj najtwardsi zawodnicy, czyli Wolverine i Nightcrawler, dalej siedzą i do samego rana piją w barze. I tu warto zaznaczyć, Wolverine już dawno jest pozbawiony regeneracji, ale jak widać nie przeszkadza mu to w piciu nie wiadomo jakich ilości alkoholu. Na końcu dwaj panowie wytaczają się z baru i przytuleni wyruszają w stronę Instytutu Jean Grey, również w stronę wschodzącego słońca, totalnie nawaleni przy okazji mówią sobie, jak to bardzo się kochają i jak to cudownie, że mogą znowu cieszyć się swoim towarzystwem. Na tym kończy się historia powrotu Nightcrawlera do życia. Coraz trudniej znaleźć członka X-Men, który nigdy nie umarł i nie powróciłby do życia. I większość historii, w których oni powracają, nie jest jakaś wyjątkowo, nazwijmy to, rozdmuchana. Na przykład kiedy wracał do życia Colossus, to po prostu znaleźli go powiedzmy w jakiejś piwnicy, potem się okazało, że obcy go wskrzesili, ale nie było to tak z takim uczuciem napisane, jak właśnie historia powrotu Nightcrawlera, którą ja osobiście bardzo sobie cenię. Nightcrawler jest jednym z moich ulubionych mutantów ze względu na cały optymizm, jaki po prostu od niego emanuje. Kiedy on umarł, Wolverine na przykład zauważył, że drużyna straciła tą pogodę ducha, że bardzo ważna część zniknęła. I właśnie tutaj dodam, jeżeli kogoś zastanawia, jak Nightcrawler zginął, bo mogliście tego nie wiedzieć, podczas eventu Second Coming, który być może pojawi się w omówieniach na moim kanale, Nightcrawler starał się ochronić Hope Summers przed takim powiedzmy Sentinelem, chociaż trochę większa istota, ale nie chcę się w to teraz zagłębiać, Bastionem. I kiedy się teleportował, tamten wykalkulował dokładnie miejsce, w którym Nightcrawler się pojawi, wystawił tam swoją rękę i Nightcrawler po prostu teleportował się na tą rękę, przebijając się nią jednocześnie.
I w ten sposób niestety umarł. W każdym razie Nightcrawler, jak czytamy tą historię, widzimy, ile znaczy dla innych członków drużyny. To jest bardzo istotne, że za każdym razem, kiedy spotyka się z Icemanem, ze Storm, z Beastem, z Loganem, każdy go musi najpierw przytulić, ponieważ Nightcrawler był właśnie taką bardzo, jakby powiedzieć, pogodną, taką niesamowicie ciepłą osobą w drużynie w X-Men i niewątpliwie zobaczenie go po raz kolejny natychmiast po prostu przynosi uśmiech na twarz każdego członka, każdego mutanta, który kiedykolwiek miał cokolwiek wspólnego ze szkołą Xaviera czy szkołą Jean Grey. Tak więc ta historia powrotu Nightcrawlera to jest taki trochę, ja to nazywam listem miłosnym do tej postaci, bo nie dzieje się tutaj aż tak dużo, jest to oczywiście w miarę zabawne, wiecie, piraci w niebie i piekle, Iceman zamrażający piekło, czy Firestar je wysadzające, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze są tutaj emocje, uczucia i przede wszystkim relacje. I to ile Nightcrawler znaczył dla każdego z X-Men, ale też jednocześnie ile znaczył dla nas, dla czytelników. Jedyna osoba, która przewija się tutaj, z którą Nightcrawler nie ma tak wiele wspólnego, to Northstar i z nim nie ma tego ciepłego powitania. Wynika to z tego, że sam Northstar jest przekonany, że Nightcrawler, będąc bardzo wierzącym, bardzo mocno związanym z religią katolikiem, nie za bardzo za nim przepada, ponieważ Northstar jest gejem i chyba miał pierwsze homoseksualne małżeństwo w historii Marvela. Jednak w późniejszej historii X-Men, Amazing X-Men 13, którą prawie na pewno omówię na tym kanale, chyba że już ją kiedyś omawiałem, ale nie jestem tego pewien, jest wyraźnie powiedziane, że dla Nightcrawlera nie ma to znaczenia, kto jaki jest. Northstar przyszedł do niebios, do piekła po to, żeby razem z resztą X-Men wyrwać stamtąd Nightcrawlera i dla niego nic więcej nie ma znaczenia. Także jeśli chodzi o podsumowanie całej tej historii, ja bardzo ją lubię i bardzo cieszył mnie powrót Nightcrawlera. Mogli to zrobić jakkolwiek i tak bym się cieszył, że ta postać znowu jest wśród X-Men i znowu wnosi to, co tylko on potrafił wnieść. Ale zrobili to naprawdę z sercem, z uczuciem i tak jak wspomniałem, chociaż historia nie jest może najwyższych lotów, to ciężko się w wielu miejscach po prostu nie wzruszyć, widząc to, jak kolejni X-Men spotykają Nightcrawlera po latach i widząc ten ich wybuch po prostu radości. Także z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu. Cześć!
Jeśli treść tego filmu przypadła Ci do gustu, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału. Ponadto mogą Cię zainteresować inne dostępne tu materiały, takie jak częste omówienia komiksów i komiksowych seriali, recenzje filmów, a także seria Kim są, co czytać, gdzie szczegółowo omawiam historię komiksowych bohaterów.